Mm. Jest przepyszne.
A to co ty wziąłeś? To jest kebab?
O, nie, tak widzę. No chodź. No. Restauracja włoska.
No. Hej kochani, dzisiaj słuchajcie, jest czwartek, dzisiaj jest pierwszego września, więc ogólnie dzisiaj studenci zaczynają, studenci, uczniowie zaczynają szkołę. Słuchajcie, jestem właśnie już po wykładach, miałam już wszystkie wykłady z prawa jazdy. Byłam już u lekarza, dzisiaj jestem po badaniach, a teraz idziemy na zakupki do Tediego, Action i tak dalej. Byłam w Dilzie, słuchajcie, zapomniałam wziąć zdjęcia do dowodu i muszę teraz się wrócić do domu. Z drugiego końca miasta, iść po zdjęcie do dowodu, znowu pojechać do centrum i wyrobić sobie kartę kierowcy.
Urodzina Hamelki na osiemnastce. Yy, ta kamizelka taka. Jest jak powstaniec wyglądam.
Witajcie, dzisiaj jest niedziela. Ten vlog będzie, słuchajcie, prowadzący do eventu, na który jadę jutro z Kubą. Jest to event Sinsaya i chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj Wam pokażę, jak będę jutro wyglądała. Wybierzemy sobie stylówkę wspólnie, a teraz, słuchajcie, robimy obiad, bo w sumie to tak niespodziewanie dzisiaj do mnie przychodzi Kuba i akurat, no, że będę robiła obiad, więc jemy razem, więc zrobię nam obiadek i słuchajcie, robię zapiekane ziemniaczki, zaraz Wam pokażę, co i jak zrobię. Są akurat takie bardzo ładne, a nie jakieś czarne. Do tego pieczone łódka w takim, w takich dobrych przyprawach. Zaraz robimy taką ala surówkę z, z kapusty pekińskiej, z marchewki, jabłka. Pokażę Wam wszystko, Wam pokażę, także zapraszam. Mamy marcheweczkę, jabłuszko, które będziemy ścierali. Słuchajcie, kapustę pekińską. Także bierzemy się za robotę. I teraz mamy taką suróweczkę i ja do jednej tutaj dodaję pół łyżeczki oleju, troszeczkę soli i to wszystko gotowe. Ogólnie zaraz idę do babci przywitać się, bo mój wujek przyleciał z Anglii na tydzień. I słuchajcie, wracam do domu i muszę się naszykować na jutro, bo jutro o jedenastej już muszę być gotowa, bo o dwunastej mamy pociąg do Warszawy.
Złote tarasy są tam. Tu nie będzie za bardzo, wiesz co? Jedyne na tym leżeć i ludzie w tym siedzą normalnie. Tak. Tu jak coś skręca. No chodź. No i tu masz... Yy... No. Restaurację.
Jaki wajbik.
Włoska.
No.
No, nie, tak widzę.
Ciekawe.
Tak, tak, tak. Widziałem właśnie. Co tu się dzieje?
Mamy iced caramel macchiato again.
Moja ulubiona. Co?
No again, że znowu.
A, again. Mm. Jest przepyszne. W sensie jest bardzo dobra, ale...
Hmm.
There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a mini bar. D J's passed out in the yard. Barbie's on the barbecue. This a hickey or a bruise. Pictures of last night ended up online. I screwed Oh well, it's a blacked out blur, but I'm pretty sure it rules. Damn. Last Friday night, yeah, we did some tabletops and we took too many shots. Think we kissed, but I forgot. Last Friday night, yeah, we maxed our credit cards and got kicked out of the bar, so we hit the boulevard. Last Friday night, we went streaking in the park, skinny dipping in the dark, then had a menage a trois. Last Friday night, yeah, I think we broke the law. Always say we're gonna stop. Uh, whoa, this Friday night.
Kuba się skrada, żeby zjeść w pociągu McDonalda. Już wracamy.
Że jednak to nie jest taka aż tak wielka zmora.
Jestem już po make-upie. Dzisiaj na szkoleniu byłam właśnie u Wioli znowu. Przepiękny jest. Makijaż nude.